Hej, witam wszystkich, ja jestem Kamikadze, a dzisiaj zrobimy sobie Crystal Balla oraz pierwsze piki na Worldsy. Crystal Ball to jest no po prostu wybieranie poszczególnych rzeczy. No tutaj mamy dla przykładu Baron Steale, Drake'i, Pentakille, najlepszych zawodników, najlepsze KDA i tak dalej. Wybieramy różne tego typu rzeczy i za to dostajemy nagrody, emotki, ikonki, też czasami jakieś tam inne, są skinki też do wygrania z tego. Tak więc dzisiaj sobie to wypełnimy. I zaczynając może pierwsze, ile będzie trwała najdłuższa gra na Worldsach. I tutaj opcje są, powiedzmy, że dwie, albo 40, poniżej 45 minut, czyli ta pierwsza opcja, albo ta druga opcja. Te dwie pozostałe są bardzo takie nieprawdopodobne troszkę, w sensie wątpię, że one się wydarzą. Tutaj mamy po prostu no, te cztery opcje, ale ja uważam, że te dwie tutaj są trochę bardziej prawdopodobne i ja pójdę w tą opcję 45 minut w dół. Mamy teraz taką trochę metę, że te gry nie skalują aż tak dużo, tak więc no na pewno tutaj jedna z dwóch. O tej też troszkę myślę, ale chyba jednak ostatecznie to 45 minut w dół. No raczej te gry się kończą w 30 parę minut, ale tutaj chodzi o jedną. No może jak chodzi o jedną grę, no to załóżmy, że może jakaś jedna gra się przeciągnie, nie wiem, jakiś Smolder poskaluje czy coś takiego, więc zaznaczę tutaj tą średnią opcję, taką do 45 do 50 minut. Wydaje mi się, że te dwie są właśnie sensowne. How many pentakills will be there at Worlds? Ile pentakillów na Worldsach? No i tutaj jest naprawdę ciężko dosyć, bo mieliśmy Worlds, na których nie było żadnych pentakilli, mieliśmy Worlds, na których no, tych pentakilli było kilka. Trzy pentakille są takie, no raczej się nie tak często zdarzają, ale też zero pentakilli, no tutaj ciężko jest to ustrzelić jakoś. Teraz może ze Smolderem będzie tych pentakillów trochę więcej. Dam dwa i zobaczymy, bo tutaj ciężko, ciężko coś wybrać sensownie. Drake'i, tutaj jest kompletny flip, no po prostu jaki najczęściej Drake będzie zabijany na Worldsach, tutaj to jest raczej kompletny strzał, ciężko tutaj jakoś uzasadniać. Ja osobiście dam hemtechowego Drake'a, bo hextechowego, bo jakoś tak mi się wydaje, że może być ten. Baron Stealsy na Worldsach. No i tutaj sytuacja wygląda tak, że raczej bym zrezygnował z tych pierwszych dwóch opcji, to od 0 do 2 i 3 do 5. Czasami potrafimy mieć nawet po kilka Baron Steal, jeśli chodzi o no po prostu całą serię. Na przykład, nie wiem, może ktoś pamięta finały T1 DRX, to tam no ile tam były z 2-3 Baron Steale po prostu przez jedną serię, a tutaj mówimy o całych Worldsach, tak więc tutaj zaznaczę opcję 9+, chociaż tych Baron Steali może być troszkę mniej, może być tutaj też opcja 6 do 8, te dwie wątpię, dlatego pójdę tutaj w to 9+. Jeśli chodzi o reverse sweepy, reverse sweepy to jest sytuacja, w której jedna drużyna w serii prowadzi 2-0, ale potem ta druga drużyna wygrywa 3 gry pod rząd i wygrywają całą serię. No i to jest bardzo rzadka sytuacja, dlatego ja tutaj dam osobiście, że 0. Zazwyczaj jest tak, że kiedy jedna drużyna wygrywa już 2-0 i no, po prostu to są w stanie domknąć tą serię, zwłaszcza na Worldsach, gdzie tam te różnice pomiędzy umiejętnościami są większe i raczej rzadko mamy sytuację, w której jedna drużyna zaczyna choke'ować po prostu i potem nie są w stanie zgarnąć żadnej mapy. I ja dam osobiście na 0, tutaj nie wiem, może ktoś postawić na 1, no 2 to już się wydaje tak mocno na krawędzi, 3 to już bardzo wątpliwe. No jak tu jest napisane, mamy 7 tych BO5, tak więc no tych sytuacji, w których to może wystąpić, też nie ma dużo. Ja tutaj zaznaczę, że nie będzie żadnego reverse sweepa, ale może opcja ta właśnie z jedynką też jest sensowna, ale no mówię, reverse sweepy to jest bardzo rzadka sytuacja, jeśli chodzi o Worldsy. Teraz przechodzimy do zakładki z czempionami. Kto będzie grany tutaj najwięcej, jeśli chodzi o na największej ilości różnych roli, jeśli chodzi na Worldsach? Moim wyborem tutaj będzie Poppy. Dlaczego Poppy? Bo wydaje mi się, że na pewno, zwłaszcza w tej takiej mecie trochę tanków na suporcie, zobaczymy ją na suporcie. Wydaje mi się, że na dżungli też często są pikowane jakieś różne Maokaje i tak dalej. Tacy bardziej dżunglerzy pod pomaganie po prostu teammateom, więc Poppy tutaj też się w ten archetyp wpasowuje, też jest jakby ok kontrą w to wszystko. Tak więc myślę, że na dżungli też się pojawi i na topie często też mamy poszczególnych graczy, którzy po prostu decydują się piknąć Poppy. Mamy po prostu graczy Poppy na Worldsach, więc wydaje mi się, że też tam zostanie wybrana. Wydaje mi się, że tutaj w najgorszym wypadku ona zostanie wybrana na dwie role. A rok temu mieliśmy tak, że no właśnie wszystkie czempiony, które zostały na dwie role, zostały uznane, bo jeśli mamy coś ex aequo, że no, tylko jedna postać na przykład zostanie przefleksowana na dwie role, no to wtedy wszystkie, znaczy jeśli wiele postaci zostanie przefleksowane na dwie role, no to wtedy może być sytuacja, że te wszystkie postacie wygrywają. Ja tutaj po prostu się ukierunkuję na tą Poppy. Jest jeszcze parę innych wyborów, nie wiem, można powiedzieć o Smolderze, który jest pikowany na top mid AD carry, o Zeri, która też podobnie top mid AD carry, ale tutaj wątpię, że może po prostu wystąpić sytuacja, że na topie po prostu te postacie nie zostaną piknięte. Wydaje mi się, że może być z tym troszkę ciężko, zwłaszcza po tych zmianach.
Tak więc tutaj, no mówię, Poppy jest moim wyborem, co jeszcze może się pojawić? Może jakiś Maokai, ale to też wątpię. Po prostu wydaje mi się, że cała reszta postaci jest troszkę, troszkę mniej prawdopodobna, dlatego się na nią nie zdecyduję. I teraz przechodzimy do takich bardzo tricky może zagadnień, bo kto będzie wybierany najczęściej w Champion Selekcji na Worldsach. I tutaj jest dosyć problematyczna sytuacja, mianowicie musi być to najbardziej wybierany champion, ale to też się nie równa z najbardziej banowanym championem, które mamy tutaj w następnej zakładce. I co to oznacza? Że musi być to postać, która jest bardzo często wybierana, ale też nie jest banowana, bo te pick bany tutaj się nie sumują i są podzielone na dwie oddzielne kategorie. Tak więc tutaj chodzi tylko o wybieranie, nie chodzi o banowanie, więc ta postać musi być nie dosyć, że często pikowana, to musi być często przepuszczana. No i ja tutaj tak jeśli chodzi o obie te opcje, to najbardziej się skłaniam ku jakiemuś AD carry, bo ponieważ na AD carry zawsze mamy taką najszczuplejszą trochę metę, zawsze po prostu te postacie są i banowane, i pikowane, i po prostu jest te parę postaci, które dominują metę, i dlatego no po prostu te AD carry jest tutaj najbardziej prawdopodobną opcją, dlatego tutaj wybiorę jakiegoś AD carry, jeszcze się nad tym trochę pozastanawiam. Myślę, że Jinx, chociaż albo Jhin, no bo ogólnie tu nad tą trójką się zastanawiam, bo to jest cała trójka jest jakby bardzo fajnymi, to są bardzo fajne postacie, jeśli chodzi o AD carry. Jednocześnie nie sądzę, żeby był jakiś duży priorytet na banowanie ich. Dlatego no myślę, że jedna z tych postaci tutaj będzie jednym z tych wyborów. Ja tutaj pójdę w Jhina. Jhin chyba jest troszkę mniej uniwersalny, a jest po prostu bardzo, dosyć silny, dlatego no to będzie mój wybór. Jeśli chodzi o banowane czempiony, to tutaj też wybrałbym jakiegoś AD carry. Wydaje mi się, że Smolder może. Tutaj jeszcze pomyślałbym nad wyborem Aurory, bo też jest jakby no dosyć nową postacią, też jest jakby, może być dużym prio pickiem, ale też dostała nerfy, tak więc nie wiadomo trochę. No akurat te dwie kategorie, pomimo że są takie dosyć racjonalne, to są też dosyć ciężkie do wyboru. Kto będzie miał najwięcej śmierci na Worldsach? I to chodzi tutaj o pika. I jeśli chodzi o piki, to tutaj albo bym wybrał jakiegoś dżunglera w stylu Jarvana, albo jakiegoś supporta w stylu Nautilus, Rell.
I wydaje mi się, że ja tutaj pójdę po Jarvana. W drugiej kolejności wybrałbym Rell, bo wydaje mi się, że jest taką bardzo silną odpowiedzią, ale też azjatyckie teamy nią nie grają. Właśnie, co tutaj jest ważne, jeśli chodzi o tą kategorię, to musi być to champion, który będzie bardzo często wybierany, żeby te śmierci nabić, ale też jednocześnie no, musi umierać dużo, więc to albo jungler, albo support, raczej na całej reszcie roli aż tyle się nie umiera. Na topie mamy, nie wiem, na przykład jakieś różne carry picki, czasem one nie umierają tak dużo, na midzie to raczej też mamy jakichś kontrolnych magów, jakieś AD carry też raczej nie, tak samo na AD carry no też się raczej nie umiera, tak więc tutaj te dwie role tylko zostają i ja z tego wszystkiego wybiorę Jarvana. Też sensownymi odpowiedziami tutaj moim zdaniem są engage supporty typu Rell, Nautilus. One muszą być bardzo popularne, a jednocześnie umierać dużo. Wydaje mi się, że Jarvan jest taki najpewniejszy z uwagi na to, że będziemy go widzieli moim zdaniem zarówno od europejskich, jak i azjatyckich drużyn. Tak więc no, Jarvan będzie tutaj moją opcją. Highest win rate na Worldsach. No i tutaj to jest też ciężkie, bo to nie chodzi o takiego najbardziej OP czempiona. Tutaj nie chodzi o czempiona, który najbardziej zdominuje nam tą metę na Worldsach i wygra mnóstwo gier. Tutaj musimy dostać czempiona, którego nie piknie dużo drużyn, bo no zazwyczaj no jak są OP czempiony, to pikują też je słabe drużyny, a jednak tutaj siła drużyn najbardziej o tym zadecyduje, czy czempion będzie miał dobre czy słabe win ratio. Tutaj może. No to jest ciężki wybór bardzo też. Ogólnie jeśli chodzi o tego Crystal Balla, no to tutaj wiele opcji jest po prostu losowych. Ciężko się na nie zdecydować. No Nidalka może. Nidalka jest takim czempionem, który jest pikowany przez sporo dobrych graczy, ale też no powątpiewam. Może Nocturne, on też jest taki mniej popularny, ale na pewno jest ciekawą opcją. No i też myślałem o Yonie, ale Yon chyba przeszedł trochę do takiej trochę popkultury pikowania. Też o, chyba ostatecznie tą Akali dam. Akali to nie jest champion, którego często jakby widzimy, ale wydaje mi się, że jest na tyle silna, że zostanie wybrana chociaż te 5 razy i raczej jak będzie pikowana, to będzie to po prostu przez zawodnika, który potrafi nią zagrać, tak więc tutaj się zdecyduję na ten wybór. Teraz przechodzimy do graczy. Tutaj też można wybrać Rekklesa, to jest też ciekawa opcja, o której wspominałem ostatnio, ale kto zagra największą ilością czempionów na Worldsach? I tutaj po pierwsze musimy dostać gracza, który jest dosyć różnorodny, jeśli chodzi o swoje wybory. A po drugie musimy dostać gracza, który zajdzie w miarę daleko na Worlds. No bo jeśli ktoś na przykład skończy no, na samym początku te Worldsy, no to no nie będzie miał dużo okazji po prostu, żeby zagrać różnymi czempionami. Nie myślałem nad tymi wyborami wcześniej, ale wydaje mi się, że zobaczymy to ze strony jakiegoś LPL zawodnika. Może tutaj ona... Kurde. Albo jakiś Way. Może Canyon? Może kogoś z Gen G weźmiemy. Gen. Lehends. No bo raczej ja jakbym miał decydować, kto tutaj piknie najwięcej tych herosów, to będzie albo jungler, albo support. O, zdecyduję się na Canyona, bo mamy trochę taką... Wydaje mi się, że jak wejdziemy już do Worldsów samych, to będziemy mieli na dżungli taką trochę bardziej metę pod takich dżunglerów pod szmaty, trochę bardziej Jarvany, trochę bardziej Sejuani, ale te czempiony carry poszczególne dalej mogą być silne, jakieś Nidalki i tak dalej, a Canyon akurat jest takim graczem, który bardzo lubi te carry czempiony i wydaje mi się, że to takie bardziej, tych takich bardziej zadaniowców oczywiście piknie, ale też będzie się go czasami rzucać na carry czempiona. Też gra on w Gen G, która jest dosyć silną drużyną, więc powinien zajść daleko, więc myślę, że będzie miał sporo okazji, żeby no, dużo czempionów pokazać. Też Canyon był w stanie pokazywać takie czempiony, które no, nie kojarzymy mocno z proplayem, z metą, tak więc tutaj no, na tego zawodnika się zdecyduję. Jeśli chodzi o najwięcej killi w pojedynczej grze, tutaj raczej szukamy kogoś z pozycji AD carry. Nie można wyszukać AD carry. Zazwyczaj to AD carry mają najwięcej killi, ale no oczywiście może się zdarzyć jakiś top laner czy mid laner, chociaż to moim zdaniem jest wątpliwe. Też można tutaj spojrzeć na play-iny, bo może w play-inach jakby padnie ten rekord, chociaż no ja tutaj no nie sądzę, żeby... No jakiś Supa może być nawet, bo on zaczyna z play-inów. No wydaje mi się, że jednak pójdę po kogoś po prostu z głównej fazy. Mówię, jakiś AD carry by się przydał. To może bottom trzeba wpisać, bottom. Tak, i wtedy mamy AD carry. To ja bym szukał kogoś z AD carry. Tutaj... O.
O, może jakiś JackeyLove? Albo... No, myślę nad tym Supą. No bo kurde, zaczyna z tych play-inów, ale jak myślę, Peyz, taki młody talent, też Gen.G. Tutaj troszkę idę, troszkę stawiam wszystko na jedną kartę, nie? Bo stawiam na Gen.G już tutaj drugi raz. I tutaj chyba też postawię trzeci, że tutaj też dam Peyza. Więc to są takie, moim zdaniem to jest mocno ryzykowne, jeśli chodzi o to, co tutaj się wydarzy, ale no jak siądzie, to siądzie, nie? Tutaj jeśli chodzi o First Bloody, to chcielibyśmy wybrać jakiegoś dżunglera przede wszystkim. Jungle. Najwięcej First Bloodów to też musi być zawodnik, który zajdzie daleko i to musi być też zawodnik, który no po prostu gra pod te, gra tak bardziej agresywnie może. No i tutaj w BLG nie wiem, kto do końca gra. No mają dwóch dżunglerów, jest problematycznie trochę. No i myślę, że Wei gra? Bo może sprawdzimy. BLG. No tam u nich wyjdzie. Mają dwóch dżunglerów. Kto tutaj jest jako sub? Joint. Chyba z Wayem grają. Ale dobra, jak mają dwóch dżunglerów, to lepiej nie ryzykować, że ktoś inny wyjdzie. Oho, ho. Kurde, kto tutaj zajdzie daleko? Może... O, Tiana damy. Tian wygrał kiedyś Worldsy, teraz gra w TES. No możemy to spróbować. Kto zdobędzie pentakilla na Worldsach? Okej, dobra, tutaj myślę, że tutaj pójdzie poddymka. Nasz GOAT, jeśli chodzi o strzelców w Europie, Supa. Dlaczego? Bo zaczyna z play-inów i myślę, że tutaj zaraz do tego przejdziemy, ale że w tych play-inach może strzelić jakiegoś pentakilla. To była na pewno ciekawa opcja. Which team from a region with two seeds or less will advance the farthest? Tutaj myślę, że najoczywistszą opcją jest PSG Talon, ponieważ to jest drużyna, którą zawsze się postrzega jako dobrą i też jeśli chodzi o te drużyny z mniejszych regionów, przepraszam, to u nich akurat takim limitem jest wyjście z tej fazy play-inów, więc jakby oni, wydaje mi się, że PSG tutaj na pewno wyjdzie z play-inów i wydaje mi się, że mogą też troszkę powalczyć na lepsze drużyny. Tak więc na nich tutaj postawię. Which team will win the shortest game? Oj, oj, oj. No to musi jakiś stompik mocno polecieć. No może w tych play-inach.
Dam tutaj Mad Lions też pod te play-iny, ale też no, to jest jedna gra, to jest jedna drużyna, ciężko tutaj to wybrać. Kto będzie miał najwięcej Baron Steali na Worldsach? Dajmy, że Bilibili Gaming, bo to jest raczej dobra drużyna i raczej te drużyny z LPL-a grają tak, no, w ciekawy bardziej sposób. Kto wygra Worldsy? Ja postawię na Gen G. Tutaj wiadomo, no ciężko przewidzieć. Wydaje mi się, że Gen G już tyle gra, że fajnie by było w końcu zobaczyć, jak wygrywają to trofeum. Też Canyon, też Chovy, no to są zawodnicy na pewno światowej klasy, więc na pewno mają dużo tych takich talentów indywidualnych. No może tym razem nie szczołkują, ok? Zazwyczaj Gen G to jest ta drużyna, która czołkuje i... Nie, ale może tym razem nie, może tym razem nie. Kto wybierze najwięcej różnych herosów, no tutaj też tutaj dam Bilibili. Też raczej bardziej się spodziewam, że to będzie ktoś z Chin niż z Korei, ale no tutaj też to ogólnie Crystal Ball jest dosyć losowy, tutaj nie ma aż tak dużo pewnych wyborów. Moim zdaniem najbardziej takimi wyborami, które można sensownie obstawić, to jest kto zostanie najczęściej pikowany, kto zostanie najczęściej banowany, może ta gra, może te pentakille są takie w miarę okej, te Baron Steale, ale cała reszta to jest tutaj bardzo duża losowanka, więc no. Tyle jeśli chodzi o Crystal Balla. Jeszcze sobie zrobimy konkretne piki, bo już można też je wybierać, jeśli chodzi o play-iny. Tak więc przechodzimy w tym momencie do samych pików. I tutaj jeśli chodzi o piki, z tego co tutaj możemy przeczytać, od jednej do trzech drużyn mogą awansować z każdego bracketu, bo to się tam potem, z tego co pamiętam, miesza. Moimi wyborami tutaj będzie MDK z LEC na pewno, PSG z PCS-a, 100 Thieves to jest Ameryka i tutaj jak oni, nie pamiętam poszczególnej nazwy, ale to jest w każdym razie drużyna Ewiego, więc tutaj nie tylko jeśli chodzi o to, że oni mają dosyć spore szanse, jeśli chodzi o wyjście, to jest drużyna, to jest drugi slot z PCS-a, tutaj na Wietnam nic nie damy, to też jest na pewno dobra opcja tutaj, zwłaszcza GAM.
Ale my tutaj będziemy kibicować Ewiemu, tak więc tutaj stawiamy na Ewiego i poza tym trzy dobre wybory. To no, drużyna Ewiego tutaj najbardziej chyba kontrowersyjny wybór, bo raczej tutaj spodziewamy się też w kogoś z VCS-a, na pewno tutaj Pain Gaming i R7 to są raczej takie, powiedzmy, dwa wybory bardziej ryzykowne, to się raczej nie wydarzy, więc te dwie drużyny bym przeskipował. Viking Esports to jest też drugi slot z VCS-a, taki no troszkę mniej prawdopodobny, raczej tutaj GAM albo właśnie dwie drużyny z PCS-a. Ja daję dwie drużyny z PCS-a. To jest moja kryształowa kula, to są moje pierwsze piki. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Dajcie znać o swoich wyborach. Pamiętajcie, zróbcie tego Crystal Balla. Na zrobienie go jest jeszcze no, jeden dzień tak naprawdę, tak więc tutaj polecam się śpieszyć. Ja to w tym momencie wrzucę no, prawdopodobnie jakoś po południe 24 do 25 macie czas i to też nie do końca, bo z tego, co widzę, to tutaj no, do rozpoczęcia Worldsów chyba to jest, chyba jutro o 14 się zaczynają Worldsy. Nie wiem, LOL eSports możemy jeszcze na szybko sprawdzić. Worlds. No Worldsy się zaczynają jutro o 14, tak więc do rozpoczęcia Worldsów, do meczu na MDK na Viking Esports macie czas. Polecam to wypełnić, bo no, to jest, nic nie tracicie, możecie zyskać nagrody. Tutaj no są dosyć sensowne. Za same wypełnienie są emotki, potem są jeszcze kapsuły. Za poszczególny wynik no też są nagrody. Tutaj nie mogę sprawdzić, ale o, tutaj za wypełnienie Crystal Ball, a jest tutaj już ranking taki? Nie, ale jeśli chodzi o leaderboardy, to tutaj też się będzie pojawiał ranking i tam można wygrać nawet skinki. Chyba będzie ten Viego, o ile dobrze pamiętam, do wygrania ten nowy championship dla najlepszych po prostu, dla ludzi z najlepszymi wyborami. Ale może nie przedłużając, dzięki za oglądanie, like, sub, dzwon, zapraszam na następne filmiki i do następnego. Na razie.